Ale umieśniony brzuchol, ty. A nie, wydawało mi się.
No Arquel mówi, że mógłby zrobić konflikt ze mną, jakby chciał wyjść na fame i ja też, to możemy coś ustawić. <laughs> W sumie. Ale niezłe dymy by były, nie? Ty, a ciekawe kto by wygrał, ja czy Arquel, jak myślicie? Myślę, że na S bym go rozpieprzył. Na easy, chłopie. Taką obrodówkę bym mu zapieprzył na wątrobę, jednym kopnięciem bym go pokonał.
On ma ryj jak to obrotówka.
Byłem ostatnio na kręglach. Polecam wszystkim kręgle, nie? Słuchajcie, polecam wszystkim kręgle. Miałem jeden problem. Opowiem wam. Słuchajcie, gramy w kręgle, wkładam paluchy. Był problem, że jedyne gdzie mi wchodziły to w czternastki i w trzynastki. Mowa o rozmiarach kul tych w dalszym ciągu do tego.
Co moje oczy zobaczyły? Ja patrzę, a tych ludzi nie mogę! Ja pierdolę, ja tak patrzę na to, nie? No i nie mogę, ja tak patrzę, to mówię, patrzę, to na pewno ta strona Polski Ład, czy to na pewno oryginał, czy to jakiś konto pod mema albo coś, nie? Mówię, nie no nie może być. No nie może być. A jednak oni to zrobili naprawdę. Porównali paliwo w innych krajach do Polski. I mówią, że najtaniej w Polsce.
Dlaczego tu tankuję? Bo jest o wiele, wiele taniej. U nas diesel kosztuje 1,80 euro.
Czyli w przeliczeniu 8 zł 20 groszy za litr oleju napędowego, którego średnia cena w ostatnich dniach w Polsce to około 5 zł 30 groszy. Dlatego, parafrazując znane powiedzenie, można powiedzieć, że nie jeden Niemiec płakał jak tankował, a jeden z nich
Tu masz pozdro Sentino, usunął z IG. Dzięki za pozdrowienia. Dzięki, dzięki.
A ja uważam, że w sumie warto jest tak Parę godzin.
Ty właśnie stoisz?
Tak.
Wow. Fajne.
Mogę nawet...
A patrz, wiesz, że ja też mogę? Patrz, ja też mogę stać, by rozmawiać razem. Znaczy ja muszę trochę... Ja musiałem trochę odejść, ale generalnie też mogę stać i gadać. Tylko że
Też możesz stać.
Tak, też mogę stać i gadać, no.
<laughs> Dobra, Lewu. <laughs>
No ale to w ten sposób to chyba nie.
Ej, Ja nie wiem czemu, moja pierwsza myśl była taka, że Lewus stoi na krześle.
No pokaż, jakie masz afro. No, no. I patrz, no miotła, człowieku. Ta, o, kurwa, lewo. Kurwa, W, ty, no puść, nie. Rozpuść, rozpuść.
Bo mam pokarbowane.
Błagam cię, rozpuść, no właśnie.
Mogę teraz ci rozpuścić kości w...
Co ty gadasz? Sorry Twitch Administration for this wariatka.
Ucięło na spokojnie, było słychać.
To zmywać.
Idziesz zmywać?
No ale to jest sztuka, my nie dorośli do tego, bo my jesteśmy za biedni, rozumiesz, dzinold? Mork już relację nagrywa.
Dobra.
Wiesz, ona pracowała nad tym,
Wiesz, kiedy powiem ci, że jest ładnie? Jak ja pójdę do tej pani i ona mi takie karbowane włosy zrobi, to wtedy jej przyznam rację.
O kurde.
Będziesz kiedyś w Warszawie? Królowa, ja mieszkam w Warszawie. Teraz. Także to gra jest za cicha? Co wy gadacie, głupoty takie? Chyba że czekajcie, wiem. Teraz będzie lepiej. Super.
Kurde mać, no.
Niam, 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 niam. O kurna mać.
A jakbyś mógł jakąś gadkę motywacyjną dla osób, które też są łyse i kto na przykład rusza?
Żeby nigdy nie przejmować się opinią ludzi, którzy nic nie znaczą w waszym życiu. Pozdro.
dzinold 2022.
Kocham tą muzykę w chuj.
Zawsze się uśmiechajcie codziennie rano i pomimo problemów, które na co dzień mogą was atakować, to starajcie się je odpierać i negatywy w swoim życiu, na przykład jeżeli jesteście łysi, jeżeli macie jakiś problem, macie trądzik czy coś, to zamieniajcie to w pozytyw i róbcie sobie z tego bekę i się nigdy tym nie przejmujcie, a będziecie se żyli o tam. Będziecie mieli wszystko w piździe, tak jak ja mam. Ja jestem gruby, jestem łysy, bebzon mi urósł, czasem mi pacha śmierdzi, ale no co to, takie jest życie. Najważniejsze, żebyście wy się dobrze czuli.
Piękne słowa. Piękne słowa.
No co? Ja też miałem problemy jakie trądziki z trądzikiem w szkole i też przeżywałem za dzieciaka i wstawałem rano i płakałem, jak musiałem, miałem takie syfy stare jak wulkany i płakałem, że ja do szkoły muszę iść i mam całą mordę czerwoną, no i co? Ale potem sobie zacząłem robić z tego bekę, potem uprawiałem seks bez prezerwatywy, więc mi zeszło od razu. No i jest. Ej, też tak wam gadali za młodu, jak mieliście problemy z trądzikiem?
Co? Jeszcze raz.
No,
No tak jest, ale tak jest, ale tak nie jest, to nie jest gadanie, tak jest, serio, to jakoś tam pomaga.
Ale mi tak Mi tak.
To jest coś z hormonami.
Albo że kurzym gównem można smarować też.
A to tego nie mówili nam akurat, wiesz?
Chyba się ktoś
To mnie zadziałało chyba.
Robił.
To mnie zadziałało.
A, no to dobra, no jak zadziałało, to git.
Ja też miałem problemy z trądzikiem, potem coś, ja się, wiesz, wstydziłem dziewczyn. Ja byłem kiedyś wstydliwy. Do ciebie nie byłem maleńka, bo wiedziałem, jak cię podać. Do tej pory się nie wstydzę.
Nie wiem, z tobą, Agata, serio, nie chciałbym mieć nigdy innej dziewczyny niż ty.
O.
Naprawdę. Chyba że na tydzień.
Z łokci! Uważaj, bo cię zdejmie zaraz. Skup się! Uważaj!
Dawaj awaryjnym do nas. Nie, nie, kolega jeżdżł zgodnie z przepisem. O!